W kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pojedziemy przez Borowiany. Pozwiedzamy trochę tutaj sobie. No i na koniec pojedziemy z powrotem. No. Teraz akurat będziemy jechać z górki. Nie wiem, czy jest tam wiatr, ale może wiatr trochę przeszkadzać przy oglądaniu. Więc tak. Jedziemy sobie teraz na Borowiany i, i nic. Można podziwiać widoki. Proszę. Teraz na pewno wieje wiatr. Tutaj pokażę wam jedno miejsce, co w zimę robimy. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam, jak widać te wszystkie rzeczy, to tam zawsze jest śnieg. Wchodzimy na tą górę i zjeżdżamy sobie na śniegu. Tu jest mnóstwo śniegu pokryte, w, zależy czy napada dużo, czy nie. I tam się da fajnie ślizgać. Więc to tyle tutaj z tego miejsca. Teraz pojedziemy prosto. Na koniec może jeszcze poskręcimy sobie w prawo. Tutaj w prawo. <clears throat> Teraz jedziemy prosto. Iść przed siebie. Tu może na koniec pójdziemy. Nie wiem, czy na pewno, ale możliwe. Jeśli byście chcieli, to mogę również nagrywać na rolkach. Dla mnie to nie ma, nie ma dla mnie problemu. Mam rolki. Tutaj już jeździłem. I nie będzie ciężko, chociaż będzie trochę hałas. Tak to poza tym nic. Proszę. Tu są pola. Widać wszystko pięknie. O, tam jest dom. Tu kolejne pole. Chyba raczej tutaj nic nie będzie widać w słońcu. Tam z dziadkiem. Tam z dziadkiem chodziłem zawsze trawę ścinać. Dla królików teraz już nie mamy akurat. Zdechły i już nie jeździmy tam ścinać.
Proszę. Tak tu to wygląda. Jest szansa, że pojedziemy tam i wrócimy tamtą stroną, ale jak już mówiłem, pojedziemy przez Borowiany i na koniec możliwe, że tam pójdziemy. Skręcimy w prawo. Tutaj za chwilę pojedziemy znowu przez las. Dalej będzie skręt w prawo. I nic ciekawego. Po prostu taka rozbudowana tutaj miejsce. Rozbudowane. Mo- mogę również chodzić po lesie i nagrywać, ale to, to jeszcze nie jest pewne. Proszę. Dawno już tutaj nie byłem, ale sporo się pozmieniało. Tak to tu wygląda. Właściwie nic ciekawego. Tam jest jakiś znak. Nie widać tutaj go, ale za chwilę będzie widać jakby jakieś kury czy coś. Pełno żołędzi. O, teren prywatny. Już tutaj nie wolno. Kiedyś można było. Tam mieszkała osoba bliska mojemu dziadku. Oczywiście zmarła. I już jej nie ma. Więc teraz pojedziemy sobie prosto i możemy skręcić jednak tam w lewo. Teraz akurat wiatr będzie wiał, więc może trochę schowię, może zwolnię też, żeby nie przeszkadzał. Oczywiście może jakąś muzykę tam dam do odcinka, żeby nie było też tak za nudno. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowa pogoda, więc zachęciło mnie to do nag- nagr- nagrania odcinka. <clears throat> Ja, ja raczej nie będę z gier nagrywać, bo jak na razie jakoś mnie nie chęci, żeby z gier nagrywać. Będę zwiedzał, będę tutaj woził, pokazywał różne ciekawe miejsca. Tak, może czasami pojedziemy do innej wsi, może do Dobrodzienia, ale to plany jeszcze nie jest pewne. Teraz znowu wiatr wieje.
Wiecie co? Pojedziemy. Tym razem pójdziemy sobie. Na pewno wieje teraz, więc może trochę odcinek zepsuć. I tam. Więc na razie to tyle. Jeszcze podjedziemy sobie pod górkę. Tutaj piękny las. Czasami tu rosną, róż-, rosną różne <clears throat> rośliny. Można sobie przyjść pozbierać. No i co? Tyle mi tu się akurat ciężko jedzie. Pod gór-, pod górkę. Proszę, można popatrzeć. Oczywiście na nagraniu nie, nie jest to tak jak na żywo, ale podobnie. <clears throat> Jak mówiłem wam o tamtym miejscu, gdzie jeździłem na... Jeździłem, w zimę chodzę na, na sanki jeżdż-, zjeżdżać tam, to za chwilę pokażę wejście. Niedaleko tutaj gdzieś powinno być wejście. Auta akurat tam nie mają wstępu i to chyba jest tu. Tak. No to tutaj możemy zakończyć odcinek. No, tam można iść. I tam dojdzie się po mostku na tą górkę. Więc to wszystko. Lajki nie trzeba. Mi to nie... Ja nie potrzebuję żadnych lajków ani subskrypcji. Mnie to jakoś... No nie, nie jestem tak zachęcony jak youtuberzy, żeby łapki w górę, łapki w górę, uzależnieni tylko mówią. Dobrze. No, tam jest farma. To wszystko. Dobrze, to cześć. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.